Czy kiedykolwiek czułeś, że jest w tobie coś wyjątkowego? Według Ojciec Pio, jednego z najbardziej czczonych świętych w historii Kościoła, istnieją duchowe znaki, które noszą tylko wybrani przez Boga. Znaki, których nie widać oczami, ale które odczuwa się w duszy. W tym filmie zagłębimy się w zaskakujące objawienia Ojciec Pio i dowiemy się, czy nosisz któryś z tych świętych znaków. Przygotuj się na głęboką podróż, która może zmienić twój sposób postrzegania duchowości. Ale zanim ujawnimy 7 znaków, zrozumiesz, dlaczego słowa Ojciec Pio wciąż tak silnie rezonują wśród wiernych na całym świecie. Ojciec Pio, znany również jako święty Pio z Pietrelciny, był włoskim zakonnikiem kapucynem, który żył w latach 1887-1968. Od najmłodszych lat wykazywał głęboką duchowość, a jego życie naznaczone było mistycznymi zjawiskami. W wieku 15 lat wstąpił do klasztoru kapucynów i przez całe życie przeżywał niezwykłe doświadczenia, które uczyniły go jednym z najbardziej czczonych świętych Kościoła katolickiego. Do najbardziej znanych zjawisk należą stygmaty, widoczne rany podobne do tych, które miał Chrystus na krzyżu, które pojawiły się na jego ciele i pozostały przez 50 lat. Te fizyczne znaki przyciągnęły uwagę całego świata, zarówno wiernych, jak i sceptyków, i były badane przez lekarzy i władze religijne. Jednak tym, co najbardziej imponowało w ojcu Pio, nie było tylko zjawisko nadprzyrodzone, ale jego życie pełne intensywnej modlitwy, ciągłej spowiedzi i głębokiej miłości do Boga i bliźnich. Oprócz stygmatów ojciec Pio znany był z takich darów jak bilokacja, czytanie dusz, cudowne uzdrowienia i proroctwa. Związanych jest z nim setki relacji o cudach, z których wiele jest nadal badanych do dziś. W ciągu swojego życia tysiące ludzi odbywały długie podróże tylko po to, aby wyspowiadać się u niego lub poprosić o błogosławieństwo. Jego sława świętości rozprzestrzeniła się jeszcze bardziej po jego śmierci. Został kanonizowany przez papieża Jana Pawła II i oficjalnie uznany za świętego przez Kościół. Jego objawienia, zwłaszcza dotyczące tematów duchowych, takich jak znaki wybranych, nadal są źródłem refleksji i wiary dla milionów ludzi. Zrozumienie, kim był ojciec Pio, ma fundamentalne znaczenie dla zrozumienia głębi duchowych znaków, które rozpoznawał w tych, którzy zostali w szczególny sposób powołani przez Boga. W tradycji chrześcijańskiej termin wybrany ma głębokie znaczenie duchowe. Nie chodzi tu o wyższość lub boskie faworyzowanie, ale o szczególne powołanie do misji, życia w oddaniu i służbie Bogu.
Od czasów Starego Testamentu widzimy, jak Bóg wybiera ludzi do wyjątkowych celów, takich jak Abraham, Mojżesz, prorocy, i idea ta jest kontynuowana w Nowym Testamencie, gdzie Jezus powołuje apostołów i mówi o wybranych. Zgodnie z teologią chrześcijańską, bycie wybranym przez Boga oznacza oddzielenie się dla życia w autentycznej wierze, z sercem zwróconym ku dobru, sprawiedliwości i miłości. Jednak to powołanie nie jest narzucone. Bóg szanuje wolną wolę, a boski wybór wymaga ludzkiej odpowiedzi, gotowości do podążania, służenia i wytrwania. Ojciec Pio głęboko rozumiał tę koncepcję. Dla niego wybrani nie byli po prostu ludźmi obdarzonymi szczególnymi darami lub charyzmatem, ale duszami przechodzącymi próby, cierpliwie niosącymi krzyże i utrzymującymi bliską relację z Bogiem, nawet w obliczu trudności. Bycie wybranym jest zatem nie tylko zaszczytem, ale także duchową odpowiedzialnością. Osoby te charakteryzują się wewnętrznymi znakami, postawami, uczuciami, pragnieniami, które wyróżniają je duchowo. Ojciec Pio wierzył, że znaki te są cichymi znakami, rozpoznawalnymi nie przez ludzkie oczy, ale przez serce, które prawdziwie szuka Boga. Dlatego zrozumienie, co oznacza bycie wybranym z chrześcijańskiego punktu widzenia, jest niezbędne do rozpoznania tych znaków. Znak 1. Głód Boga. Pierwszym znakiem, który Ojciec Pio rozpoznawał u wybranych, jest nienasycony głód Boga. Nie jest to przypadkowe lub powierzchowne poszukiwanie, ale głębokie i nieustanne pragnienie bycia blisko Pana. Osoby te odczuwają wewnętrzną pustkę, którą wypełnia jedynie życie modlitwą, adoracją i bliskością z Bogiem. Ojciec Pio mawiał, że głód ten jest jak duchowe pragnienie. Wybrany nie może zaspokoić się światem. Żadne materialne osiągnięcia, żadne ziemskie przyjemności nie wydają się wystarczające. Istnieje wewnętrzny niepokój, ciągły impuls w kierunku sakrum. Wybrani chcą czegoś więcej niż modlitwy z obowiązku. Pragną przebywać w obecności Boga, słuchać Jego głosu i żyć zgodnie z Jego wolą. Ten duchowy głód przejawia się na różne sposoby. Niektórzy zaczynają codziennie chodzić na mszę, inni odczuwają ciągłą potrzebę medytacji nad Pismem Świętym, a jeszcze inni szukają chwil ciszy i kontemplacji, aby być sam na sam z Bogiem. To poszukiwanie nie jest wymuszone. Płynie naturalnie, jakby było czymś wyrytym w duszy.
Dla Ojciec Pio ten znak był jednym z najbardziej widocznych. Widział w niektórych wiernych błysk w oczach, cichą potrzebę coraz większego oddania się boskiej miłości. Często głód ten towarzyszył łzom podczas modlitwy, chwilom duchowej ekstazy lub uczuciu głębokiego spokoju. Jeśli odczuwasz tę potrzebę intensywnego poszukiwania Boga, jeśli nic na tym świecie nie wydaje się całkowicie wypełniać twojego serca, może to być jeden ze znaków, które nosisz w sobie. Głód Boga jest pierwszym znakiem, że dusza została dotknięta czymś wiecznym. Znak 2. Cierpienie odkupieńcze. Drugim znakiem wybranych według Ojciec Pio jest cierpienie odkupieńcze. Jest to cecha głęboko duchowa i często niezrozumiała dla świata. Podczas gdy większość ludzi ucieka od bólu i postrzega cierpienie jako coś negatywnego, wybrani przyjmują je z pokorą i ofiarowują swoje bóle Bogu, łącząc się duchowo z cierpieniem Chrystusa na krzyżu. Ojciec Pio nie mówił o tym teoretycznie. Sam przez dziesięciolecia żył z intensywnym bólem fizycznym spowodowanym stygmatami i chorobami, które go dotknęły. Jednak nigdy nie uważał się za ofiarę. Wręcz przeciwnie, ofiarowywał każdy ból jako akt miłości i zadośćuczynienie za grzechy świata. To właśnie takie oddanie przemienia cierpienie w odkupienie. Wybrany nie szuka cierpienia, ale rozumie, że przechodząc przez trudności, może przekształcić swój ból w żywą modlitwę. Rozumie, że jego krzyż nie jest karą, ale misją. Przejawia się to na różne sposoby. Choroby, prześladowania, straty, niesprawiedliwości. Różnica polega na tym, jak radzi się sobie z tymi wyzwaniami, z wiarą, oddaniem i zaufaniem. Ojciec Pio mawiał, że Bóg pozwala wybranym cierpieć nie jako karę, ale jako oczyszczenie. To w ogniu bólu dusza zostaje oczyszczona i zbliża się do Boga. Wielu świętych w historii było tego świadkami. Ich największe łaski przyszły w chwilach największego bólu. Cechą charakterystyczną numer 3 – wysoce rozwinięta intuicja duchowa. Trzecim znakiem wybranych, zgodnie z objawieniem Ojciec Pio, jest wysoka intuicja duchowa. Jest to wewnętrzna wrażliwość, która wykracza poza logikę i rozum. Wybrani postrzegają świat oczami duszy. Czują, kiedy coś jest duchowo nie tak, nawet jeśli na zewnątrz wszystko wydaje się normalne. Wychwytują obecność Boga, cierpienie bliźniego, a nawet działanie zła z niemal instynktowną percepcją. Ta intuicja nie jest wynikiem studiów teologicznych ani doświadczenia ludzkiego. Jest darem. Boskim darem, który pozwala duszy jasno rozróżniać to, co pochodzi od Boga, a co jest iluzją. Ojciec Pio miał tę percepcję w 1900 niezwykły sposób. Potrafił czytać intencje serc, identyfikować niewyznane grzechy, a nawet przewidywać wydarzenia na podstawie swojego duchowego rozeznania.
U wybranych osób intuicja ta przejawia się w subtelny, ale stały sposób. Potrafią oni wyczuć, kiedy powinni modlić się za kogoś, odczuwają dyskomfort, wchodząc do miejsc o silnym ładunku duchowym i z łatwością rozpoznają prawdę w wypowiedziach i działaniach. Często ten dar prowadzi ich do życia w duchowej czujności, pozwalającej uniknąć pułapek, których inni ludzie nawet nie dostrzegają. Ojciec Pio nauczał, że tego rodzaju wrażliwość nie służy próżności ani wyróżnianiu się, ale służbie. Osoby posiadające ten dar są powołane do wstawiennictwa, udzielania wskazówek, ochrony i życia w jeszcze większej łączności z niebem. Nie jest to narzędzie osądzania, ale współczucia. Jeśli kiedykolwiek miałeś przeczucia duchowe, które się potwierdziły, lub dostrzegasz rzeczy, których inni nie zauważają, być może przeżywasz ten znak. Znak 4. Bezwarunkowa miłość do bliźniego. Jednym z najbardziej widocznych znaków wybranych według Ojciec Pio jest bezwarunkowa miłość do bliźniego. Jest to zdolność do kochania bez oczekiwania niczego w zamian, do przyjmowania nawet tych, którzy odrzucają, i do szczerego przebaczania tym, którzy ranią. Ta miłość wykracza poza emocje. Jest to miłość duchowa, odzwierciedlona w codziennych postawach. Ojciec Pio żył tą miłością w pełni. Nawet w obliczu krytyki, oszczerstw i prześladowań nigdy nie odpowiadał nienawiścią lub urazą. Wręcz przeciwnie, modlił się za swoich wrogów i przyjmował wszystkich z taką samą miłością, nawet gdy jego ciało było wyczerpane. Dla niego miłość do bliźniego była naturalnym przedłużeniem miłości do Boga. Wybrani mają szczególne współczucie. Niepokoi ich cierpienie innych, poświęcają się bez miary i widzą więcej niż tylko pozory. Nie oceniają po ubraniach, słowach czy przeszłości. Patrzą na duszę. Ta miłość jest aktywna, przejawia się w konkretnych działaniach takich jak gest słuchania, słowo pocieszenia, cicha pomoc. Ten rodzaj miłości również wymaga poświęcenia. Często wybrani są ranieni przez tych, którym pomagają. Mimo to nadal kochają. Nie jest to oznaka słabości, ale siły duchowej. Odbicie samego Chrystusa, który kochał do końca, mimo że został odrzucony. Ojciec Pio mawiał, że miłość bliźniego jest jednym z największych dowodów wybranej duszy. Ta prawdziwa miłość zmienia otoczenie, leczy rany i zbliża serca do Boga. Znak piąty. Pragnienie świętości.
Piątym znakiem wybranych według Ojciec Pio jest głębokie pragnienie świętości. Nie chodzi tu o doskonałość, ale o szczere dążenie do życia przyjemnego Bogu, do poszukiwania świętego życia nawet pośród upadków i ludzkich niedoskonałości. Jest to pragnienie, które płonie w sercu, pobudzając duszę do codziennego rozwoju duchowego. Ojciec Pio mawiał, że pragnienie to nie rodzi się z próżności, ale ze świadomości, że zostaliśmy stworzeni do czegoś większego. Wybrani nie poprzestają na tym, co mają. Nawet jeśli prowadzą życie modlitwy, dobrych uczynków i wiary, czują, że muszą się jeszcze doskonalić, zbliżać się do Boga, oczyszczać intencje i porzucać ukryte grzechy. To pragnienie świętości prowadzi do częstej spowiedzi, wewnętrznej czujności, codziennego rachunku sumienia. Wybrani chcą żyć zgodnie z Ewangelią, nie z obowiązku, ale z miłości. Pragną podobać się Bogu w każdym małym geście, czy to w ciszy modlitwy, czy w cierpliwości wobec trudności. To pragnienie czyni ich również pokornymi. Uznają swoje wady, szczerze żałują i podnoszą się dzięki sile łaski. Nie uważają się za lepszych od innych, wręcz przeciwnie, postrzegają siebie jako sługi nieustannie się uczące. Cechę 6. Życie w nieustannej modlitwie. Szóstą cechą, którą Ojciec Pio dostrzegł w wybranych, jest życie w nieustannej modlitwie. Nie oznacza to modlitwy przez cały dzień bez przerwy, ale życie w stanie modlitwy, serce nieustannie zwrócone ku Bogu, w każdych okolicznościach dnia. Dla wybranych modlitwa nie jest tylko chwilą, ale stylem życia. Ojciec Pio mawiał, że modlitwa jest najlepszą bronią, jaką mamy, i intensywnie żył tą prawdą. Codziennie spędzał godziny na modlitwie, odprawiał mszę z głęboką pobożnością i zalecał wiernym codzienne odmawianie różańca jako duchowej tarczy. Dla niego modlitwa była tlenem dla duszy. Znak siódmy. Obecność owoców duchowych. Siódmym i ostatnim znakiem wybranych według Ojciec Pio jest widoczna obecność owoców duchowych. Owoce te są praktycznymi znakami życia w harmonii z Bogiem. Nie tylko słowami lub intencjami, ale rzeczywistymi postawami, zachowaniami i przemianami. Są one cichym dowodem na to, że Duch Święty mieszka i działa w tej duszy. Biblia w liście do Galatów 5, 22, 23 jasno opisuje, jakie są te owoce. Miłość, radość, pokój, cierpliwość, uprzejmość, dobroć, wierność, łagodność i opanowanie. Ojciec Pio wierzył, że wybrani nie muszą niczego udowadniać słowami. Ich owoce mówią same za siebie. Tam, gdzie oni są, panuje pokój. Tam, gdzie działają, następuje pojednanie. Tam, gdzie przechodzą, coś się zmienia.